Nagrywarka. Mieszkanie było stare, ale tanie. Blok z lat siedemdziesiątych, z balkonem, z którego było widać jedynie szary parking i inne równie zmęczone życiem budynki. Michał przeprowadził się tam po raz pierwszy sam, bez współlokatorów, bez rodziców, bez nadzoru. W jednej z szafek w kuchni znalazł coś, czego nie zauważył podczas oględzin. Mały, czarny dyktafon, metalowa obudowa, porysowana, przycisk rekord, prawie starty. Była na nim tylko jedna seria plików podpisanych datami. Pierwszy miał nazwę zero jeden kropka zero sześć. Pierwsze nagranie. To tylko notatki, pomagają mi się nie pogubić. Czasami mam wrażenie, że coś powtarzam, że pewne rzeczy już się wydarzyły, choć nie powinny. Może to déjà vu, może sen, ale nie czuję, że jestem sam, nawet teraz. Zaciekawiło go to. Kolejne nagrania stawały się coraz bardziej chaotyczne. Ten sam głos, mężczyzna, zmęczony, coraz bardziej senny, przestraszony. Mówił, że głos, który słyszę nocą, brzmi jak ja, ale nie jestem pewien, czy to mój głos. Zacząłem mówić rzeczy, których nie planowałem. Usta same się ruszają, zanim pomyślę. Michał zignorował to. Uznał, że to jakieś ćwiczenia psychologiczne, może materiał do terapii, ale wieczorem powiedział coś dziwnego sam do siebie, jakby odruchowo. Złapał się na zdaniu: muszę usunąć nagranie, zanim usłyszy to drugi ja. Nie wiedział, dlaczego to powiedział, ani dlaczego wiedział, o czym mówi. Z ciekawości dograł coś do dyktafonu, pół żartem powiedział: jeśli ktoś to znajdzie, mam nadzieję, że to wszystko było tylko żartem. Rano, kiedy sprawdził nagranie, nie było jego głosu. Zamiast tego ktoś inny powiedział: nie powinieneś mówić do tego, on słucha, on już wie, że go widzisz. W kolejnych dniach Michał zaczął mówić do siebie coraz więcej. Czasem przyłapywał się na szeptaniu czegoś w ciemnościach, ale nie pamiętał czego dokładnie. Dyktafon zapisywał to wszystko, nawet kiedy go nie włączał, nawet kiedy nie był w domu. W ostatnim nagraniu ktoś szeptał bardzo cicho. To nie dyktafon cię nagrywa, to ty nagrywasz siebie, bo nie jesteś oryginałem, jesteś tylko kopią kogoś, kto już tu był. A teraz przyszedł czas, żebyś się wyłączył. Dyktafon zniknął tej samej nocy, ale Michał wciąż słyszy swój głos, kiedy zamyka oczy. I teraz już nie wie, czy to on mówi, czy tylko powtarza to, co ktoś mu wcześniej nagrał.